Witajcie widzowie w ósmym odcinku ze stacji Kołobrzeg. Proszę, tutaj sobie odjeżdża Regio. Pojechało. Dokąd? Do Kołobrzegu, do Poznania Głównego. Proszę, N pięćdziesiąt siedem A L tysiąc pięćdziesiąt tysiąc pięćset dwadzieścia dwa. Tutaj mamy Gryfina E sto sześćdziesiąt zero trzydzieści trzy.
Chyba lepiej tędy niż tam naokoło.
Mi się wydaje, że będzie tutaj od Parsenty. Chodźmy sprawdzić. Od czego on ma te wagony? E U sto sześćdziesiąt zero zero trzydzieści trzy. Tak, i to jest Parsenta. To jest Parsenta tutaj. O! Widzowie, proszę! Tutaj mamy przytokówkę. Co ona robi?
Nie wiem.
Mamy tutaj przytokówkę.
No daje znak, że jest gotowa.
Ciekawe rzeczy tutaj się dzieją, widzowie. A tam jeszcze, widzowie, sobie stoi Malczewski, którego niestety nie widać. Więc będziemy musieli albo zaryzykować i przejść tamten, ta, tamtędy. O, zapowiadają. Nic nie słychać, widzowie. Nic nie słychać. Chodźmy zobaczyć rozkład jazdy w takim razie. Okej. Okay. Sobie to się ciekawe rzeczy dzieją. Tutaj stoi Parsenta, tam stoi Malczewski zasłonięty. I teraz tak. Tutaj o tak, dwunasta trzydzieści Malczewski, on kursuje. Tutaj jest ta Parsenta. Dobra. A w przyjazdach coś mamy? Poczekajcie. A, nie odczytam się raczej, ale jeszcze spróbuję coś znaleźć. szesnaście zero dwa zero dwa. Ech, tu raczej nic, widzowie. Tu raczej nic nie ma. A nie, trzynasta dwadzieścia dziewięć. Jeszcze najwyżej. No dobra. Tak, czekam, aż tutaj się następna rzecz stanie. Ale tak, ciekawi mnie, co ta S M K tutaj będzie robiła z tymi wagonami, no. Od, od jakiego pociągu to w ogóle są te wagony? O! Chodźmy tam, widzowie, już.
To są te parsenty.
Chyba to wtedy przyjechała.
No. Przejdźmy już, bo mamy czterdzieści minut, żeby się dostać na odjazd tego Malczewskiego, tego Malczewskiego, a potem mamy pół godziny, żeby, żeby iść z powrotem tutaj i nagrać Parsenta. Więc się trochę tutaj przejdziemy.
Kamerami. Widziałeś maszynista?
Więc na sobie.
Prawda.
Widzimy się, gdy przejdziemy już na drugi peron, albo ktoś będą zapowiadać, albo cokolwiek. Proszę widzowie, stonka wjeżdża. Ja się manewruje. Tylko pytanie, co ona z tymi wagonami tutaj robi?
No co to mówi?
Cicho. Proszę. Wagony od Słupi! Ale co tutaj Słupie ma robić? Ona za, za cztery godziny ma odjazd dopiero. Ale wagony od Słupi. Przetaczane przez ósemkę. Tak, wagony od Słupi. No tak, widzicie sobie? Wagony od Słupi. Dobra. I teraz już prosto. Muszę szybko iść już na ten peron, kurde. Zostało czterdzieści minut, a ta stacja tak słabo zbudowana, że to chwilę może zająć już sobie. Więc no. Widzimy się na peronie pierwszym. Tablica się popsuła przez chwilę. Nie, już teraz wróciła. Ale wyświetlało coś tam trzydzieści dwa iks sto osiemdziesiąt.
No.
Nie wiem, dziwne rzeczy sobie.
No bo tam akurat w środku mechanik ustawiał jej napis. Kochany.
Hmm. O, proszę. Tutaj to samo widzowie. No. Zrobił to. Tak, tutaj mamy wagony od Malczewskiego. Malczewski jest jeszcze dłuższy chyba. Ja nie wiem, ile Malczewski ma wagonów. No, zamyka te drzwi.
Czekaj, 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 kolego.
Dobra, przechodzimy sobie na peron pierwszy. Sobie już jesteśmy tu na peronie. Tutaj mamy czterysta jeden D. I też sobie ją spotuję. On tutaj już czwarty dzień stoi. Co on tutaj robi w takim razie? Tutaj jest Malczewski. Teraz się dowiemy.
No ale do krótszych pociągów przetaczania.
No.
Tych długich, tam dwunastowagonowych to nie da rady.
Tak, no.
Tego stonka musimy przetaczać.
Chcieliby sobie zobaczyć, co to jak za lokomotywa tutaj.
A proszę widzowie, a ta parsenta jest jeszcze dłuższa tam. Widać tego gryfina tam. A widzowie, to gdy, gdy, gdy my się w poronie tam, tam nie zmieścimy. Tam jest winda? Ech, nie ma. Szkoda. Bardzo szkoda. To musimy, kurde, iść tam. Przez te pół godziny. I lokomotywa na krzele dzisiaj to jest... Uwaga! Za chwilę się dowiemy. E P E zero siedem zero trzydzieści osiem. Tej lokomotywy, tej lokomotywy jeszcze ja nie widziałem. E zero siedem zero trzydzieści osiem. A ta parsenta to patrzcie, widzowie, musimy się udać na koniec peronu, żeby ją zobaczyć.
zero trzydzieści osiem to znaczy, że to jest jedna z najstarszych.
No.
Jest ta ósma w kolejności, ma jeszcze gniazda do łączenia transportnego.
Tak, no. Dobra. Zrobimy fotę, gdy jeszcze...
I to jest E U, a nie E P. Widzisz?
No.
Może też towarowe ciągnąć.
No. Ale towarowe z Intercity to nie ma sensu. To nie wydaje mi się. Dobra, widzowie. Tutaj my poczekamy na odjazd tego Malczewskiego. Więc no, widzowie, czekamy. Okej, widzowie, zostało pięć minut do odjazdu pociągu Intercity Malczewski. Na krzele mamy właśnie... O, właśnie zapowiadają. Ale nic nie słychać. Strzelimy sobie fotkę.
A tam ma wiadra, ale takie łączone. W środku są dwa reflektory w jednym wiadrze, widzisz?
No, tak. Dobra, widzowie, czekamy na odjazd. Do odjazdu zostało idealnie pięć minut. Proszę, Malczewski będzie ruszał. Nikola się szykują. On rusza w końcu? No. Proszę.
Puścił pantograf.
No. Znowu chyba w złym kierunku.
Nie, dobrze, teraz dobrze. Ruszył.
Proszę.
Zapodał.
Intercity Malczewski z E zero siedem zero trzydzieści osiem. Intercity Malkrzewski. Zapodał R P jeden. I proszę, Intercity Malkrzewski. Dobra, widzowie, idziemy teraz nagrać pociąg Intercity Parsęta. Więc musimy my teraz przejść znowu no, na, na, na tamten peron. Już nam się teraz, teraz zbyt to nie śpieszy. Dlatego, że pociąg ma odjazd za, za trzydzieści minut, a ja nie chcę tutaj marznąć zbyt. Więc no widzowie, idziemy znowu na peron drugi. Tutaj sobie stoi ta Parsęta. W ogóle, co ciekawe, tam wagon to ma problemy i może go będę musiał odczepić. Więc nawet to może pociąg będzie miał do, dodatkowe piętnaście minut opóźnienia? Nie wiem, tak mi się wydaje. Dobra widzowie, widzimy się, gdy będę już na peronie drugim. Okej, widzowie, jesteśmy już tutaj na peronie. Tak, już na peronie drugim jesteśmy. Kierujemy się tam na lokomotywę. Tutaj stoi ta stonka z wagonami od Supi. Zrobię zdjęcie. Okej.
To się będzie zgrywać, no wszystko.
Okay. Spokojnie. Wystarczy internetu jeszcze na te dwa ostatnie, czy trzy ostatnie na, nagrywki w przerwie świątecznej, czyli właśnie w Kołobrzegu. Kołobrzeg, Łódź Fabryczna. Intercity osiem jeden jeden pięć dwa procent. A to ciekawe, że osiem jeden jeden pięć dwa, bo wtedy ten miał chyba, bo, bo wczoraj widzowie ten miał chyba osiem jeden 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 cztery. Tak mi się wydaje. Więc ciekawe, czemu ma teraz osiem jeden jeden pięć dwa. To jest bardzo ciekawe. Cicho. Cicho.
No, cicho, tego nie słychać.
Będzie słuchać, bo jeszcze ja, ja, ja to na, na innym nagraniu słyszałem. Nie ufam tym. Troszeczkę tu zrobię zdjęcie. Dobra. Idziemy.
Te są ładne, mają takie ładne siedzenia, nie?
No tak.
Z podgłówkami.
Tak, ale one są... Ale to jest dru druga klasa, a ona jest zawsze przepełniona. A do przejściowych drugich klas to generalnie pakują dodatkowe siedzenie. O, proszę, a to jest druga klasa zamieniona w pierwszą klasę. Dobra, widzowie. Widzimy się, gdy już dojdę tam do lokomotywy.
Kręciłeś się tego drugiego Mikola w tej samej kurtce?
Tak. Dobra, widzowie, jesteśmy już tutaj. Proszę, E U sto sześćdziesiąt zero trzydzieści trzy. Czekamy na odjazd. A ma odjazd za dziewiętnaście minut. Więc no, zaoszczędziliśmy tutaj lekko czas. Czekamy na odjazd. Okej, widzowie.
Wyci wychillowany jestem całkowicie, słuchaj.
Pociąg ma odjazd o godzinie trzynastej zero jeden, więc zostało do odjazdu piętnaście minut.
Chyba był hot.
Więc na sobie. Musimy w takim razie tutaj czekać. Bo zapowiadają odjazd. Zapowiadają odjazd. Ech, ale tu nic nie słychać. Następny Miko? Ej, nie no.
Nie, to jest taki znak ruchu chyba.
Widzowie. Tutaj się zbiera pełno Mikoli. Już tam jest dwójka. Tutaj jest, tutaj jest jeszcze jeden z telefonem. W Kołobrzegu tak dużo Mikoli to nie widziałem. W Kołobrzegu jest bardzo mało tych Mikoli, widzowie. Kompletnie ich tutaj nie widzę, więc to rzadkość.
Nie, w ściance nawet byli.
No tak. Ale w Trzciance to ma sens, bo są tam kilka Mikoli w Trzcianki. Ja ich znam.
Ty ich znasz.
Dobra. dziesięć minut do odjazdu zostało, ten czas mija coraz wolniej, ale musimy poczekać tutaj. W końcu, widzowie, będzie już, już dziewięć, dziewięć tych materiałów z Kołobrzegu, a technicznie dziesięć, bo jeden to też jest, ale nie nagrałem, ale się nazywa inaczej. Więc no. Będzie... Jeszcze dzisiaj, przy, jeszcze dzisiaj tu raz będę już na tej stacji, to będzie o godzinie szesnastej i nagram Bosmana, Supie i tego Parsentę właśnie znowu. Więc no, tylko was informuję. I teraz już faktycznie idealnie dziesięć minut do odjazdu zostało. Więc no, widzowie, czekamy, czekamy. Widzowie, Ja nie wiem, co tutaj się będzie działo, czy to po prostu odjedzie, bo tam jest problem z tym wagonem. Pokrzykał, jak się wam wskażę. Z tym wagonem. Bo, bo tam coś się popsuło. Nie wiem, mam nadzieję, że pociąg odjedzie zgodnie z planem. Bo, bo nie chcesz tutaj dłużej czekać. Ale nie no, to w końcu jest P K P. Się nie ma co dziwić po P K P. Kręcę. Ten czas sobie coraz wolniej mija, to prawda. Zostało osiem minut odjazdu, jest dwunasta pięćdziesiąt dwa, a on ma odjazd o trzynastej zero jeden. Mamy szczęście, że dzisiaj kursuje, widzowie. Wiesz, to jeszcze tutaj to nagrywałem tego, tego Maleczewskiego z nadzieją, że będzie te, tutaj też Parsenta, ale Parsenta tu nie kursuje, więc dzisiaj właśnie planuję nagrać tego Parsenta, aż odje i gdy odjeżdża, jeżdża o szesnastej czterdzieści trzy supie. Co ciekawe, mimo to, że jest cztery godziny przed teoretycznym odjazdem tej supii, już tam ją podstawili. Więc no, na tej stacji się dzieją ciekawe rzeczy, widzowie. Bardzo, bardzo ciekawe. Więc no, siedem minut. Musimy czekać. No dobra. Widzowie, pociąg za minutę ma odjazd. Za minutę. Już jestem na mojej miejscówce, na mojej miejscówce. Dobra. E U sto sześćdziesiąt zero trzydzieści trzy. Tutaj jest kierownik pociągu. I pociąg będzie ruszał. Dobra, nie, wstanę. Wstanę, wstanę, bo, bo, bo łatwiej mi będzie kadrować. Co tu się dzieje?
Skoczył, mechanik wyskoczył do kierownika.
No. Proszę, widzowie. Pociąg Intercity Parsenta. Odjeżdża ze stacji Kołobrzeg. Był gwizdek. Proszę. Intercity Parsenta. Ze stacji Kołobrzeg do stacji Łódź Fabryczna. O! Miły maszynista. Pozdrawiam maszynistę.
Intercity Parsęta. I pojechał. Pociąg Intercity Parsęta. Dobra, widzowie. To by było wszystko na, na ten odcinek. Następny razem tutaj będę o szesnastej i nagram Supie i Bosmana, i następnego Parsęta. Więc no, cześć.